Mówiłem ostatnio o historii języka C# oraz omówiłem, w jaki sposób tworzony jest plik wykonywalny programu napisanego w tym języku. Teraz przyszedł czas na kilka słów na temat tego, jakiego programu używać do pisania kodu własnej aplikacji. Zapraszam na kolejny odcinek serii o języku C#. Tak jeszcze dla przypomnienia wspomnę, że w języku C# podczas kompilacji programu powstaje kod pośredni, który uruchamiany jest przez maszynę wirtualną. Umożliwia to przeniesienie aplikacji na różne konfiguracje sprzętowe bez konieczności jej ponownej kompilacji. Pierwszym językiem wyposażonym w maszynę wirtualną był stworzony przez firmę Xerox język Smalltalk. Główną zaletą wirtualizacji jest fakt, że programy tworzone w tej technice są łatwiejsze do przeniesienia na inne komputery, bez konieczności ponownej kompilacji. Po prostu za uruchomienie programu odpowiada maszyna wirtualna. Z tego wynika kolejna zaleta. Zwiększenie opłacalności tworzenia nowego oprogramowania. Zaletą i jednocześnie wadą jest to, że program uruchamiany na maszynie wirtualnej, która zależnie od ustawień systemowych może nie mieć dostępu do pełnej kontroli systemu, w którym została uruchomiona. Zaletą jest dlatego, że utrudnia pracę hakerom. Natomiast wadą dlatego, że taki program uruchamiany w systemie, który działa w innym systemie, nie będzie miał takiej wydajności jak aplikacja napisana z myślą o konkretnym procesorze. Jednak coś za coś. Takim środowiskiem uruchomieniowym dla języka C# jest .NET, który jest rozpowszechniany za darmo przez Microsoft. Poza oficjalnym środowiskiem istnieje również Mono, które można spotkać w różnych dystrybucjach systemu Linux. W nowszych systemach Windows platforma .NET instalowana jest w systemie i aktualizowana razem z nim do najnowszej wersji bez ingerencji użytkownika. Jednak w starszych systemach trzeba było to środowisko instalować ręcznie. Zestaw uruchomieniowy platformy .NET nie zawiera jednak kompilatora, więc konieczna jest jego samodzielna instalacja. Jest ona prosta i polega na pobraniu pakietu .NET SDK ze strony Microsoftu. SDK jest to skrót od Software Development Kit. W tym pakiecie znajdują się narzędzia, które pozwalają na tworzenie plików wykonywalnych aplikacji w języku C#. I teraz tak. Wiem, że wielu się ze mną całkowicie nie zgodzi i że dla początkujących należałoby użyć zwykłego notatnika, ewentualnie coś kolorującego składnię i kompilator w linii poleceń, który znajduje się w opisanym przed chwilą pakiecie. Owszem, jest to jakiś sposób na naukę podstaw programowania i podstawowych struktur języka. I jeśli ktoś chce w taki sposób się uczyć, to proszę bardzo, nie będę zabraniał. Ale drugie rozwiązanie, które za chwilę polecę, również weźcie pod uwagę.
Microsoft udostępnia środowisko Visual Studio, w którym jest wbudowany kompilator C#. Tak, wiem, on uzupełnia składnię, co utrudnia naukę programowania. Ale kto powiedział, że tego uzupełnienia nie można wyłączyć? Dla języka C# Visual Studio używa dodatku IntelliSense. Wystarczy w ustawieniach wyłączyć podpowiadanie jakiejkolwiek składni przez ten dodatek. I teraz mamy po prostu program kolorujący składnię, w którym jest wbudowany kompilator. Dodatkowo mamy także dostęp do systemu kontroli wersji, który również będzie przydatny, ale o tym będę mówił innym razem. Visual Studio można pobrać również ze strony Microsoftu. Firma udostępnia ten program w trzech wersjach: Community, Professional i Enterprise. Pierwszy jest darmowy, pozostałe dwa płatne. Do nauki polecam wykorzystać wersję darmową. Wersja Professional przeznaczona jest dla zespołów projektowych i małych firm, natomiast Enterprise stworzona została z myślą o dużych zespołach i instytucjach. Oczywiście istnieją również inne programy, w których mamy możliwość tworzenia aplikacji w C#. Jednak myślę, że skoro język ten został stworzony przez Microsoft, to ich oprogramowanie służące do pisania programów w tym języku będzie najlepsze. Abyśmy mogli tworzyć aplikacje w języku C#, podczas instalacji środowiska należy zaznaczyć pakiet o nazwie Programowanie aplikacji klasycznych dla platformy .NET. Dodatkowo polecam zaznaczyć, jeśli nie zostało to automatycznie dodane do instalacji, pakiet LiveShare oraz rozszerzenie GitHub dla programu Visual Studio. Ułatwi to kontynuowanie nauki i pozwoli na współpracę przy różnych projektach. Pakiet LiveShare znają moi uczniowie, którzy mieli to szczęście bądź nieszczęście trafić na mnie jako nauczyciela programowania. Dodatek ten pozwala na współdzielenie kodu na żywo pomiędzy podłączonymi za jego pomocą osobami. Dzięki niemu można zarówno wspólnie tworzyć oprogramowanie na żywo, ale także pokazać kod w czasie nauki programowania, czy to w szkole, czy na zajęciach dodatkowych. Rozszerzenie GitHub dla programu Visual Studio dodaje obsługę systemu kontroli wersji, jakim jest Git, i możliwość połączenia środowiska programistycznego z platformą GitHub, która implementuje właśnie ten system kontroli wersji. O systemach kontroli wersji mówiłem w jednym z odcinków na moim kanale. Zapraszam do jego obejrzenia. Link do niego pojawił się teraz w zakładce po prawej stronie odtwarzacza oraz znajduje się pod filmem. Gita będę omawiał w innej serii filmów, więc polecam rozważyć zasubskrybowanie mojego kanału, żeby nie przegapić nowych odcinków. Po zainstalowaniu Visual Studio, jeśli ktoś zaczyna przygodę z programowaniem w C#, to polecam wyłączyć podpowiedzi do kodu.
W tym celu należy wejść do ustawień, które znajdują się w menu Narzędzia, Opcje. Tutaj oczywiście znajdują się różne ustawienia programu, jednak teraz interesuje nas jedno. Po kliknięciu polecenia Opcje wystarczy wybrać zakładkę Edytor tekstu, tam znaleźć zakładkę C Sharp i na liście rozwijanej znaleźć zakładkę IntelliSense i wyłączyć wszystkie opcje podpowiadania składni, nazw i innych dostępnych możliwości. Dzięki temu nauka będzie łatwiejsza. To tyle na dzisiaj. Następne odcinki już niedługo. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam także do zostawienia komentarza. Dzięki za oglądanie i cześć.